Tak wygląda burek z mięsem. To jest ciasto filo wypełnione w środku mięsem mielonym. To jest taki system e, rejestrowania wjazdów i wyjazdów z terenu Unii Europejskiej.
Skoczył mi do kieszeni. Sara. Hop, dla ciebie. Wyjmiesz sobie go? Świetnie, dobra.
Jedziemy, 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 jedziemy. No dzień dobry, dzień dobry.
Witajcie na kanale Pefkevi. Po blisko dwóch tygodniach opuszczamy nasze mieszkanie w Macedonii. Dzisiaj lecimy już do Warszawy.
Tak jest.
Lot mamy dopiero o siedemnastej trzydzieści, jest godzina dziesiąta. Zabieramy nasze rzeczy, jedziemy do rodziców na śniadanie i powoli będziemy się zbierać. Wszystko pakujemy już do bagażnika. Tak to zostanie. Dzieciaki wsiadają do samochodu i gotowi. Już jesteśmy. Dymitar zaraz z tatą pojedzie do specjalnej bałkańskiej piekarni, aby kupić nam burek oraz banicę na śniadanie. I pokażemy też, jak to wygląda, co tu się jada na śniadanie w Macedonii. Więc Dymitar z tatą już wrócili. Co mamy dobrego teraz tutaj na śniadanie?
Dobra, to jest tutaj chyba z parówką. To jest dla Elena, tak?
Tak, z paróweczką dla Eleny.
Tak jest.
Proszę, taka bułeczka z sezamem, z parówką w środku. Wszystko widzę cieplutkie.
Tak.
A te? Mogę zobaczyć od razu?
Tutaj możesz zobaczyć. A i wziąłem, żebyś spróbowała pizza burek. Jest takie coś jak pizza.
Pizza burek?
Tak, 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 tak.
Nigdy nie jadłam.
No, no widzisz, no.
Dobra, ale ona jest z serem i z pomidorem po prostu?
Ona jest pizza burek.
Dobrze.
<laughs> Tutaj mamy burek z mięsem dla mnie.
Zaraz, Sarciu. Tak wygląda burek z mięsem. To jest ciasto filo wypełnione w środku mięsem mielonym. Tak to wygląda z przyprawami. Mhm.
Tak jest. No i mamy burek, nie, banicę.
Да, да, да.
Banica z serem.
Banicę z serem.
Ta jest tak dla mnie. To jest banica, ona jest z tym białym serem w środku typu feta.
Tak. Jest burek z serem. I kolejny burek z serem. I oczywiście do tego musi być jogurt.
Obowiązkowo będziemy to jeść z jogurtem.
Tutaj mamy jeszcze banicę z mięsem.
Takie malutkie, fajne są.
Takie malutkie, też do spróbowania.
Bo ja chciałam.
A tutaj są takie z, z serem. Tak, z serem to było też.
Na słodko czy wytrawne to jest wszystko?
Nie, nie, no jak na słodko.
Wszystko wytrawne jest, tak?
No. Ser to, ser to znaczy biały ser feta.
Ser szopski.
No to nie ma, nie ma.
Sirne.
O. Dobra.
No więc tak to wygląda.
No to jemy.
Przegląd wszystkiego po kolei.
Mamo, ty jeszcze jasz?
Јас сум месо, кажа.
E, nie ma.
No jak nie, mama mówiła.
Aj dobra, ja tak go zjem, ja ski zjem pizza czym taka. Nemaše, nemaše u bisar ramen iz gradu.
А, не, јади, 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 јас ќе зе...
Ako, ako zemi si ja pizza ja ski.
Не, бе, па не јадам.
Dobra. Oho, ho, Sara, ty też chcesz? To co, na pół ci dam, Saruniu, to może z Elenką zjecie z paróweczką. Chodź, Elenka!
Jest z paróweczką już, chodź.
Dobra, a jak si go daj do seč mi taj i taj.
Chodź i będziemy się bawić.
Ja si така сака половина taj i половина od pizzy burek.
Dawaj. Dobra, ja też chcę spróbować tej pizzy burek.
Tak, no właśnie.
Już kroimy, Sara, i jemy.
Jogurt, chcesz jogurt, Sara?
Obowiązkowo z jogurtem, tak, Sarciu?
Mama, ja chcę bez wody.
Dobrze.
Dobrze. Zajadaj, Guciu. Smakuje? Mm-hmm.
Bo ja lubię gości.
<laughs> Super, myszko. A Elenka? Dobre? No to pycha. I tato?
Ktoś ma wąsy.
Tato, dżin.
Co?
Cin.
Dżin? I przyszedł czas pożegnania z rodziną. Spędziliśmy bardzo miły poranek.
Idźmy już do domu.
<laughs> Elena już chce skrócić to pożegnanie, bo ciężko jest się...
No to idziemy, bo się rozciągamy jak flaki.
Tak.
Dawaj, raz, dwa.
Wsiadamy już do samochodu.
Proszę bardzo.
Dziadek odwiezie nas teraz na lotnisko. Jest godzina już trzynasta trzydzieści, więc już czas najwyższy, żebyśmy ruszali.
Siadaj, Leni. Gotowi?
Gotowi, już prawie jesteśmy, kocyk.
Kocyk, gotowi, Sara? Gotowa jesteś? Dobrze, jedziemy. Pa, pa. Pa, pa.
Pa! Uhu, odjeżdżamy. trzynasta trzydzieści pięć. Ruszamy do Skopje na lotnisko. I pamiętajcie, że cena benzyny sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Odkąd tu przyjeżdżam, czyli od pięciu lat, <laughs> się nie zmieniła. I w ogóle to samo dotyczy euro i jego kursu.
Rozsypano. Nie rozsypano.
Tutaj też odkąd pamiętam sześćdziesiąt jeden denarów kosztuje jedno euro.
Nie.
Cały czas tak samo.
Mijamy tutaj właśnie bardzo dużą i znaną kopalnię w Macedonii, Bucim. Wykopują tutaj miedź i złoto. No i już widać lotnisko. Jesteśmy już tutaj na parkingu. Z tego co widziałem, jedna godzina kosztuje sto denarów, dwie godziny sto pięćdziesiąt denarów i tak dalej. Reszta nie widziałem, ile to jest. Tutaj jest parking, jest dużo miejsc, a tutaj od razu jest właśnie wyjście do lotniska. Jest godzina piętnasta piętnaście.
Dojechaliśmy do lotniska w Skopje. Wypakowujemy się, mamy dwie godzinki do odlotu, także szybko do hali odpraw zostawić bagaż. Więc wszystko teraz wypakowujemy, idziemy do hali odpraw.
trzydzieści osiem godzin przed naszym odlotem był dostępny. Dostałam maila, że możemy odprawić się online. Jednak gdy weszłam na stronę lotu, okazało się, że należy to zrobić na stronie lotniska, a na stronie lotniska okazało się znowuż, że nie ma takiej możliwości, że trzeba przyjść osobiście na lotnisko i dokonać odprawy tutaj przy stanowisku. A spowodowane jest to tym, że od dwa tysiące dwudziestego piątego roku miał być ten system E T I A S dla osób podróżujących spoza Unii Europejskiej. Natomiast on jeszcze nie działa. To jest taki system, e, rejestrowania wjazdów i wyjazdów z terenu Unii Europejskiej. E, no i niestety obowiązuje on wszystkich, więc musimy iść tam czym prędzej, żebyśmy mogli wszystko sobie załatwić, wszystkie formalności.
W samolocie mogę coś zjeść.
Jasne, że tak. Może nawet za chwilkę coś, Elenko, kupimy do jedzenia, także spokojnie. Tutaj są przyloty, wejście B i A to są przyloty, a my idziemy na C lub D. Tam są odloty. Tutaj jest restauracja, Elena mówi, a ja zapomniałam wam powiedzieć, że we wszystkich restauracjach Macedonii pali się niestety papierosy, <laughs> więc z małymi dziećmi czasem ciężko jest gdzieś usiąść. Lepiej właśnie w sezonie letnim gdzieś na świeżym powietrzu, bo tu nawet jak się wchodzi, to czuć od razu dym papierosowy. A my już wchodzimy do hali. Lotnisko w Skopje nie jest wielkie, więc powinno wszystko pójść sprawnie. siedemnasta trzydzieści Warszawa, stanowisko dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Widać, że jest dużo osób tam już. Tamten dziki tłum to nasze stanowisko odpraw. Też oddaliśmy już bagaż, bagaż ważył dwadzieścia dwa kilo, czyli nic się nie zmieniło.
Tak.
Mamy nasze karty pokładowe,
sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt.
czyli Sara na kolankach znowu. Dobra, to idziemy na kontrolę bezpieczeństwa. Pożegnamy się z dziadkiem. <laughs> Dziewczyny się wyspały w samochodzie, więc teraz będą dokazywać. Zaraz zeskanujemy nasze karty pokładowe i pojedziemy tam na górę. Jest winda z wózkiem, można się swobodnie przedostać. Buziaczki dziadkowi! Pa dziewczyny! Pa tato! Ja teraz czekam na windę. Przed nami najgorsza część, czyli kontrola bezpieczeństwa. Wypakować to wszystko z dzieciakami naszymi naprawdę nie jest łatwo.
Na wózek dostaliśmy taki paseczek. Możemy z wózkiem iść aż do samego samolotu. Szybko poszło, bo jest już za dziesięć czwarta, czyli tak naprawdę w pół godziny, odkąd wyszliśmy z samochodu, przeszliśmy wszystkie kontrole bezpieczeństwa. Teraz idziemy już do naszego gate'u, do gate'u numer dwieście pięć, ale widzę, że Dimitar z Eleną zatrzymali się w sklepie. Zapolujemy na jakieś okazje duty free. W końcu jesteśmy poza Unią Europejską. I koniec końców wylądowaliśmy na burgerach w Burger Kingu. Tak to dzisiaj wygląda. Mamy fryteczki, mamy burgerki, a dziewczynki mają do zabawy smerfy. Takie śmieszne postaci. No dobra. Smacznego! Trochę się posililiśmy. Teraz czas przyszedł na zakupy i widzę, że są fajne zestawy. Gdyby ktoś chciał przywieźć coś na pamiątkę, to są takie zestawy ajwaru tutaj widać, że niby taki domowy. Ten jest pikantny. I takie właśnie są tutaj fajne rzeczy. Nawet cały zestaw, jak widać, meze tutaj jest chyba. Czyli takiego, takich przekąsek. Pikantny i zwykły ajwar. Aha, i jest jeszcze makalo, czyli taka pasta z czosnku. Tutaj widzę z orzechem, e, z orzechem, z dodatkiem orzecha, ale jest bardzo fajna sama taka pasta czosnkowa. Makalo. Na stanowisku tutaj obok widzę, że można sobie popróbować właśnie te ajwary yy, na chipsie. Żeby nie kupować kota w worku, to można sobie popróbować. Ja się jeszcze rozejrzę, zobaczę się coś z jakimiś pamiątkami. Dziewczyny z Dymitarem poszły już pod gate. No i tak, czekamy, zaraz będzie pewnie boarding. Jeżeli chodzi o słodycze, to też banany w czekoladzie, czyli taka pianka bananowa, żółta, otulona czekoladą. To też jest bardzo charakterystyczne tutaj dla Macedonii. Te dwa akurat znam. Bananica. <laughs> I takie charakterystyczne e, wafelki. A po tej stronie jeszcze widziałam, że do kawy po turecku właśnie można kupić sobie kawkę. Ta kawka Grand jest też bardzo smaczna, polecamy. Jest za pięć piąta, za pół godziny odlatujemy. Właśnie zmienił nam się gate, więc szaleńczo pędzimy do nowego gate'u. I boarding już się rozpoczął. Tym razem idziemy do rękawa. Mamy od razu tutaj samolot na płycie przy gate'cie. Gate dwieście trzy. Wszyscy gotowi? Ze swoimi plecaczkami idziemy.
Dawaj serce. No to rękawem wchodzimy do samolotu bezpośrednio. Tutaj zostawimy wózek.
Nawet jest oznaczenie.
Tak jest, tutaj wózek i wchodzimy bezpośrednio do samolotu. Czeka Elena na nas.
Dobra. Zapnę jeszcze tutaj to zabezpieczenie, żeby nic nam tutaj nie wyleciało.
Czekajcie, dzieciaci, odsuńcie się.
I wszystko.
Uh, I'd like to welcome you on board this Embraer one nine five on flight to Warsaw.
Boarding był bardzo szybki, ale niestety okazuje się, że musimy około dwudziestu minut poczekać na pozwolenie na kołowanie ze względu na jakieś restrykcje, które mają miejsce nad Węgrami w tym momencie.
The captain on this flight is Mister Tomasz Filus. My name is Maciej Kuhn, and together with Purser Magdalena, Michał and Maksymilian, gonna take care of your safety and comfort on today's flight.
Pogoda jest bardzo dobra, nie powinno być absolutnie problemu z przelotem, no ale czekamy.
Our journey should take no more than two hours. The weather en route is good and in Warsaw as well.
Czekamy jednak do tej siedemnastej trzydzieści. Mówi kapitan.
Although
Ty to chyba masz ochotę na takiego lotka, co? Zobacz, tutaj mam w kieszeni. Skoczył mi do kieszeni. Sara. Hop, dla ciebie. Wyjmiesz sobie go? Świetnie, dobra. E, Sara.
Wow, Elena, będziemy rozwiązywać tutaj.
Wow!
Proszę, dla ciebie, Sara. Taki dyplom sobie później wyrwiesz. I jeszcze mam, słuchajcie, takie plecaczki dla was.
Dobra.
Schowam te dwa lotki, żeby tu mi nie uciekły.
Oho, ho.
O.
To są tylko zabawki.
Tylko zabawki. To już jesteś duża i się znasz. Dobra. Tu kredki dla ciebie i plecaczek, żebyś mogła sobie wszystko wrzucić tutaj do plecaczka.
Proszę bardzo. Się mówi, Elence?
Dobra?
Dziękuję.
Proszę bardzo. I proszę bardzo tak samo. Plecaczek i kredki dla ciebie, proszę. I proszę bardzo.
Tak? A ty umiesz powiedzieć dziękuję?
Proszę.
Dziękujemy bardzo.
Ja mam na dole plecak.
Proszę dziewczynki, co dostałyście? Dyplom odważnego podróżnika i kredki, i lotek.
Nie wiem, do środka to, to jest plecaczek starczy.
Cudownie. No to fajne pamiątki, brawo.
<laughs> Tutaj włożymy dyplomik jest.
I cały czas czekamy, żeby odlecieć.
Kredki.
Jest już dwadzieścia pięć po siedemnastej.
Dwie godziny. Wszystko może się wydarzyć. Tum, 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 tum. Daj mu lizaczka, niech zje. Daj mu lizaczka.
Wystartowaliśmy. Jest za dwadzieścia szósta. Bardzo mocny był to start. Dużo zakrętów było też po drodze. Lot powinien potrwać około dwóch godzin. Dzieci, jak widać, się cieszą. Jedziemy prosto do Warszawy, lecimy.
No, no, no. Nie, a, pa, pa, nie ma, pa, pa, nie ma. Ble. Tutaj, tutaj.
I tradycyjnie jesteśmy już po poczęstunku. Znowu do wyboru była taka słodka bułeczka i wytrawna. Jest już godzina dziewiętnasta dwadzieścia. Zaczęliśmy jakiś czas temu zbliżenie do lądowania w Warszawie i za chwilkę będziemy na miejscu. Podobno pada i jest tylko piętnaście stopni.
Again on board our plane. It's for your travel vlog Polish Airlines.
Wylądowaliśmy na lotnisku w Warszawie. Widać, że płyta lotniska jest mokra od deszczu. Zaraz się ubieramy w bluzy i wychodzimy z tego samolotu naszego. Tak, dziewczynki?
Tak!
Fajnie było?
Nie!
O, o. I jeszcze. I jeszcze do góry. Mamy trochę kilometrów do przejścia teraz po odbiór bagażu. Jeszcze musimy zrobić odprawę paszportową. Takie odległości musimy pokonywać na Okęciu, że trzeba korzystać z dodatkowych chodników <laughs> ruchomych. I hop, i skok. Dobra. Tak się biegnie do domu. Odprawa paszportowa była bardzo szybka. Teraz idziemy już po odbiór bagażu i cały czas robimy te kilometry i kilometry na nogach. <laughs>
Bolą mnie nóżki.
Już tak się zmęczyłaś. <laughs> I tak sobie czekamy na bagaż. <laughs> O, chyba coś piszczy, że już jedzie. Pas numer dwa jest nasz. Czekamy. Czyli pierwszy bagaż będzie spodziewany za jakieś dziesięć minut. Okej, czekamy. O! <laughs> Za dziesięć minut pierwszy bagaż. Niestety jesteśmy na dużym lotnisku. Tutaj jest inna organizacja niż w Skopje, gdzie wyszliśmy z samolotu i od razu nasz bagaż jechał za nami. Troszeczkę dłużej tutaj trzeba będzie poczekać.
A tak mało mama rzeczy, prawda?
Mamy go! Uhu! Jest nasza wielka waliza.
Czekaj, Elena.
A jeżeli chodzi o odbiór wózków, to widziałam, że stanowisko jeden A. Więc pakujemy to wszystko teraz na wózek, na plecy i idziemy do jeden A. jeden A się znajduje od razu pod schodami. I ja już go zabieram, bo widzę, że leży, a nie zauważyłam wcześniej, gdzie jest. Zobaczymy, czy jest wszystko ok. Hop. A wygląda na to, że tak, więc zabieramy się i idziemy prosto do taksóweczki.
Tak. I te rzeczy tutaj.
A resztę do wózeczka. Do wózeczka włóż, morduśku.
Do wózeczka. Dobra. Jedziemy na trekking. Ej, co ta się pogniotła tak?
A gdzie była? W wózku?
Tak? <laughs>
<laughs> Jednorazowa. Proszę bardzo.
Do czego?
Jedziemy, tata?
Jedziemy, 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 jedziemy. Gotowi? Pasem macie zapięty?
Uhu, wyjście do miasta jest oznaczone.
Dobrze.
Tam pomiędzy drugą a trzecią, pomiędzy drugim a trzecim pasem.
Idziemy i
My nie mamy nic do zgłoszenia, więc przechodzimy zielonym przejściem.
to.
I wychodząc od razu mamy tutaj rozgraniczenie, czy chcemy na bus, czy chcemy na Uberka, czy chcemy na taksówkę.
Pójdziemy.
My podążamy żółtą ścieżką do taksóweczki. Wyjście do miasta, taksówki oraz parking. W Warszawie to jest tak zorganizowane, że ustawia się kolejka ludzi. W zależności od tego, czy chcemy Ubera, czy chcemy Bolta.
My chcemy jak najszybciej do...
My chcemy jak najszybciej i jak najtaniej.
Wszystko jedno, od jak się zmieniła wtedy ta taryfa, że Uber nie mogą tak po prostu przyjeżdżać tutaj, to nie ma nawet jakaś duża różnica. Przynajmniej dla nas na, na małej odległości.
Tak jest. A tutaj, jeżeli chodzi o Eletaxi, to zazwyczaj się ustawiała kolejka ludzi i pan dzwonił, jak było duże jakieś obłożenie lotniska. A teraz po prostu się podchodzi do pierwszej taksówki wolnej i się odjeżdża. Rekomendowane taksi na lotnisko Chopina. Więc wsiadamy. Chodź, Elenko.
No i już jesteśmy pod blokiem.
Zimno.
<laughs> Zimno. O, człowieniu. I to jest pogoda. Taką pogodę ja lubię.
No.
A nie to w nocy, żeby się pocić, bo ciepło i duszno.
To pierwszy do domu. Jest godzina dwudziesta trzydzieści.
No.
Nie wierzę, że jedliśmy dzisiaj śniadanie w Macedonii, a kolację zjemy w Warszawie już.
Ja jestem zawiedziony, bo ja myślałem, że o dwudziestej będziemy w domu.
O! Zobacz, Sara, gdzie jesteśmy.
Wchodzimy do środka. Tak jest. ósma trzydzieści. Jesteśmy już w domu, to by było tyle. Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży. I co? Do zobaczenia w następnej.
I nie zapomnijcie zasubskrybować ten kanał.
Tak jest.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy. Pa, pa.
Zaraz sprawdzamy szlak i wyruszamy zielonym szlakiem.
Tutaj w schronisku są pieczątki, można sobie wbić. Mamy turbacz tysiąc trzysta dziesięć metrów.
I taką wesołą ekipą będziemy sobie schodzić na dół. Pokazuje nam dwie i pół godziny.